Cześć, witajcie. Łukasz Rybski, Polonia tysiąc dziewięćset dwadzieścia. Dzisiaj chciałem porozmawiać o obchodach sto czwartej rocznicy powstania, wydawałoby się, naszego klubu K S Polonia Bydgoszcz. Mówię naszego, no właśnie czyjego. Obchody, rocznica powstania klubu, rocznica założenia klubu. Coś, co wydawałoby się powinno łączyć. Powinno łączyć trenerów, działaczy, kibiców, sympatyków, stowarzyszenia, osoby niezrzeszone, ale też zarządzających, zarządzających poszczególnymi sekcjami polonijnymi. No niestety Polonia Bydgoszcz po raz kolejny pokazała, że to w niektórych sytuacjach to stan umysłu. Do czego zmierzam? Mianowicie dzielone obchody klubu. Dzielone, co mam na myśli? Zarząd K P Polonia Bydgoszcz swoje, społeczność polonijna, nazwijmy to na potrzeby dyskusji, swoje. Może przedstawię genezę. czternastego maja o godzinie ósmej w Bazylice, w bydgoskiej Bazylice odbyła się msza święta w intencji klu-, założenia klubu. No, bardzo szczytna idea, wszak nasi założyciele, ojcowie Polonii, Edmund Szyc, Bernard Go-, Bernard Golc, Alojzy Stryszyk i inni, oni byli zakorzenieni w tradycji chrześcijańskiej, w kulturze chrześcijańskiej, nie bali się pokazywać, okazywać swoich wartości, żyć w zgodzie z nimi. I to też jest swego rodzaju hołd dla tego pokolenia. Natomiast nie o tym chciałem porozmawiać. Następnie o godzinie dziewiątej pod trybuną główną, przed tablicą poświęconą pamięci Mariana, Marianowi Norkowskiemu, Norkowskiego, oficjalna delegacja złożyła, złożyła hołd, złożony został wieniec, kwiaty, po czym zaproszonych gości, zaproszonych gości, gości zaproszono na poczęstunek, tak powinienem powiedzieć. Tak, przepraszam, zerkam, bo akurat Hurkacz gra na żywo i to mnie trochę rozprasza, no ale okej, rozmawiamy, to jest luźny format, to jest moje hobby, dzielę się, dzielę się tutaj swoimi przejaś-, przemyśleniami, także wybaczcie e, trochę prywaty, będę informował, jest teraz trzy pięć i równowaga w decydującym secie, turniej w Rzymie. Okej, wracając do Polonii. <laughs> I smutek brał, Kiedy na mszy świętej w dzień pracujący, no nie ma się co dziwić, o godzinie ósmej, nie, że nie będzie tłumów. Z ramienia Polonii było siedem osób. siedem, może osiem osób. Wielkie ukłony tutaj dla prezesa Żużlowego Klubu Sportowego, pana Jerzego Kanclerza. Przyszedł, zawitał, zarówno był na mszy, jak i pod, pod trybuną główną przy tablicy pamiątkowej poświęconej Marianowi Norkowskiemu. Także to jest, myślę, ważne świadectwo, że nie odcięli się, jak to mówimy, żużlowcy się nie odcięli. We wcześniejszych latach bywało różnie, szczególnie za poprzednich prezesów. I to jest jedyny plus tego wydarzenia. Spójrzmy na fotki, które zamieszczone zostały na profilu, na profilu K P Polonia Bydgoszcz chociażby. Grono paru osób, najbliższe otoczenie klubu, oficjele, goście z Z, Z K, Z K S Polonia. I to wszystko. No ja się pytam, dla kogo my organizujemy to? My. Dla kogo to jest zorganizowane? Dla zarządu? To nie, to nie trzeba o tym pisać, nie trzeba zapraszać ludzi. Wystarczy zrobić, wyjść, nawet o trzeciej w nocy postawić znicz, wtedy się lepiej pali, lepiej widać raczej. Kwiaty. Też można zrobić foty na Facebooka i się polansować. O to chodzi? Yy, intencja była dosyć ciekawa. Może tutaj ją przytoczę, poczekajcie. Ja mam akurat intencję mszy świętej. Dlaczego o tym mówię? Ponieważ chciałbym się do tego odnieść. O, mam właśnie w telefonie. Z podziękowaniem za sto cztery lata Bożej opieki nad działalnością Klubu Polonia, z prośbą o Boże błogosławieństwo i wstawiennictwo Matki Bożej na dalsze lata uprawiania piłki nożnej przez dzieci, młodzież i dorosłych, uzyskiwania wysokich wyników sportowych i także wychowania w duchu patriotyzmu oraz aktywności społecznej i obywatelskiej. Z wykrzyknikiem to mówię. W duchu patriotyzmu, aktywności społecznej i obywatelskiej. Ja się pytam, ja się pytam teraz. Szanowny zarządzie, panie prezesie, panie dyrektorze, jak ta intencja, którą, którą sami podyktowaliście, jak to ma się do waszego postępowania? No jak?
Celowo zrobiłem dłuższą przerwę, ponieważ chcę, aby to wybrzmiało. Ich zachowanie. Typowo polityczne pod publiczkę. Mówią jedno, robią drugie. Uśmiechnięta Polska. Celowo to mówię. Celowo to mówię, bo doskonale zdajemy sobie sprawę, kto jest prezesem Polonii piłkarskiej, jaką ma przynależność, z jakimi hasłami startował. Z całym szacunkiem, ale tacy ludzie nie powinni piastować żadnych funkcji w naszym klubie. Jestem w stu procentach stanowczy. Jestem pewien tego, co chcę powiedzieć w tym momencie. To są kpiny. O ósmej latamy do kościoła. Pięknie w, w, odświętny, w odświętny garnitur. W pierwszym rzędzie stoimy jak flip i flap, by potem robić akcje na kibiców. Piszemy piękne intencje, a w życiu codziennym mamy to w dupie za przeproszeniem. Algorytm zaraz nas wyrzuci. Ludzie, opamiętajcie się. Nie jest to dobry sezon. Nie jest to dobry sezon wizerunkowo. Dla zarządu K P Polonia Bydgoszcz, dla osób decyzyjnych. Przede wszystkim. Zacznijmy jesienią. Zraz zatrudniamy trenera Karabasza, później go zwalniamy. Piękna konsekwencja, no cudowna konsekwencja. To trzeba było zostawić Osińskiego. Trenera Osińskiego, przepraszam, bo to nie jest żaden mój kolega. Szacunek się należy. Nawet nie poznałem, miałem tylko jeden wywiad zrobiłem z trenerem Danielem Osińskim, także nie mam jak się wypowiedzieć na temat trenera. Czy miał dobry warsztat, czy nie. Ale jeżeli jak już zmieniono, wybrano trenera Karabasza, to trzeba było mu dać szansę chociaż do końca rundy. To wy nie wiecie, co się dzieje w waszym klubie? W szatni? Nie macie wyczucia? Albo w jedną stronę, albo w drugą. No albo bierzemy stronę piłkarzy, albo bierzemy stronę trenera i mu dajemy szansę. No ale to zostawmy ten temat. No. Ja się wtedy opowiedziałem za trenerem, okej. Ale to nie znaczy, że nie doceniam piłkarzy, którzy kapitalnie zagrali kilka meczów. I doceniam ich, ich zaangażowanie. Może nie wszystkich znam. Na pewno, na pewno nie znam większości osobiście, tak jak to jeszcze było parę lat temu. Ale potrafię docenić wynik sportowy.
Druga kwestia. Derby. Derby z Zawiszą. Wina kibiców, bo ci kibice. Teraz mam pytanie właśnie do kibiców, do wszystkich tych, którzy żyją życiem Polonii Bydgoszcz, piłkarskiej Polonii. Widzieliście kiedyś, żeby klub się przyznał do błędu? Jakiegokolwiek. No nawet najmniejszego. Widzieliście? Pod wodzą oczywiście obecnej władzy. Nie zauważyłem. To zawsze tamci, to kibice, to ktoś. Zero. Zawsze knucie, zaple- obgadywanie za plecami. Zawsze tam. Wiem, bo miałem nieprzyjemność przez parę miesięcy być członkiem nowe, nowo, nowo, nowo powstałego zarządu. Po erze pana prezesa Marcina Matysiaka. Kolejna kwestia. Po derbach właśnie obchody. O dziewiętnastej dwadzieścia gromadzą się kibice. Ja rozumiem, że można mieć obowiązki, że tego dnia, no to jest dzień w tygodniu, tak? No nie, nie, każdy ma jakieś zobowiązania. Jasne, nie ma problemu. Ja też wieczorem byłem zajęty, miałem spotkanie. Rano tylko na mszę zdążyłem podejść. Okej. Jesteśmy ludźmi. Nikt nie każe być tu i teraz. Ale na Boga rozmawiajmy. Rozmawiajmy ze sobą. Czy to tak ciężko? Przytoczyłem we, w, w artykule, w felietonie na naszym portalu, na stronie p dziewiętnaście dwadzieścia kropka p l przytoczyłem przykład obchodów w dziewięćdziesiątą ósmą, dziewięćdziesiątą ósmą rocznicę, przepraszam. E, trochę emocji. W dwa tysiące osiemnastym roku. dziewięćdziesiąt osiem lat Polonia kończyła wtedy. Obchody przypadały na czternastego maja. Przypadał wówczas w poniedziałek. Sprawdźcie w kalendarzach. W telefonie można wszystko sprawdzić dzisiaj. trzynastego były obchody w niedzielę. dwunastego w sobotę było Grand Prix na Narodowym w Warszawie. Jeszcze pamiętam, jak mieliśmy zgodę, bo ja w tym partycypowałem. No ja, nasze stowarzyszenie, Biało-Czerwone Pokolenie wtedy, wtedy byłem w nim, było współodpowiedzialne za organizację. Jak tylko ustaliliśmy z Marcinem Matysiakiem, ówczesnym prezesem K P Polonia, że tak, organizujemy w tym terminie, Od razu przystąpiliśmy do, po pierwsze, zaproszeń, wysyłania, no i, i organizacji, przede wszystkim znalezienia miejsca. Była to restauracja klubowa na trybunie głównej. Na marginesie Hurkacz przegrał niestety z Polem. No ale wracając do tematu. Była to restauracja klubowa. Potrzebowaliśmy jednej zgody. Prezesa Ż K S Władysława Golloba. Kto miał do czynienia z panem Władysławem, wie, że to nie jest łatwy rozmówca. No, na szczęście nie wyrazi, znaczy wyraził zgodę, nie było przeszkód. Tutaj w tym momencie wielkie podziękowania za tamtą, za tamtą organizację dla Adama Lyczmańskiego, który, który no, był pośrednikiem pomiędzy panem Gollobem a naszą stroną. Pamiętam, Adam był wtedy w, na turnieju w Niemczech z młodymi zawodnikami Polonii i z Niemiec dzwonił, załatwiał sprawę, z parkingu praktycznie. Potwierdzenie. Tak, Łukasz, możecie robić, ja biorę odpowiedzialność. Nawet jeżeli by coś wyszło, to mamy zgodę. To są ludzie, tak, tak się załatwia. Przypomnijmy, jaka była wtedy, jaka była wtedy sytuacja żużlowej Polonii przede wszystkim. Jak mało osób przychodziło na mecze. Zainteresowanie klubem nie było tak wysokie jak dziś. Ale aktyw społeczny, który był niesamowicie zbudowany przede wszystkim postawą przy K P Polonia, czy przy lekkoatletach. Ten aktyw potrafił rob-, działać cuda. Nic ludzie za to nie brali. Dawali nawet swoje pieniądze na organizację, byle coś zrobić, coś dla idei, dla tego klubu. Z poczucia tożsamości, przynależności do pewnej grupy. I wtedy, w dwa tysiące osiemnastym roku, moim zdaniem jedna z piękniejszych uroczystości, na których byłem. Można było? Można było. Tylko wzięliśmy się za to odpowiednio wcześnie. Tak, żeby można było wszystkie za i przeciw przedyskutować. Jakby plan A nie wypalił, mieliśmy plan B. Można, można, tylko naprawdę pytanie, jaki cel nam przyświeca? Dla kogo to robimy? Czy dla poklasku politycznego? Zaraz ktoś mi powie, no taki jesteś mądry, to sam tyle pieniędzy daje. Można wydawać mądrze, można wydać głupio. To tak na marginesie. To, że ktoś daje pieniądze, łoży na klub, to nie znaczy, że pozjadał wszystkie rozumy.
Albo ktoś jest zatrudniony w klubie i się panoszy, to też... No, dobra, może, może nie będę kończył. Pamiętajmy, że każda władza się kończy kiedyś. Nie chciałbym być pokłócony ze wszystkimi dookoła, gdy, kiedy mój czas na, nastanie. Znaczy przeminie, przepraszam, nastanie czas kogo innego. Mój czas przeminie. Wtedy będę zwykłym kibicem. Też będę chciał przyjść na trybuny. No, ciekawe, nie? Wytykany palcami bym był. No, ale to tak między, między nami. Otóż to. Kolejna kwestia. Z relacji, jakie do mnie dochodziły po, po obchodach zorganizowanych przez kibiców. Kibiców, sekcję lekkoatletyczną, stowarzyszenia, osoby też niezrzeszone, ale sympatyków Polonii, które odbyły się czternastego maja, ale wieczorem pod trybuną Stadionu Polonii. Ciekawą rzecz można było usłyszeć. Przede wszystkim i tutaj ten aktyw, ten aktyw i kształtowanie ducha społecznej, obywatelskiej postawy patriotyzmu. W momencie, kiedy kibice się gromadzili, piłkarze, dzieci, ich rodzice kończyli, zaczynali treningi. Patrzyli jak zdziwieni, co ci ludzie tu robią, o co tu chodzi, co za zbiorowisko, czy tam za zbiegowisko nawet. No właśnie. Gdzie w tym wszystkim dbanie o yy, krzewienie tych wartości polonijnych? Gdzie yy, w tym wszystkim dbanie o, o tą tkankę, jaką jest tożsamość, jaką jest wspólnota? Gdzie w tym wszystkim? No a przecież ja, ja jestem prezesem, ja już odbębniłem swoje. Jestem dyrektorem też, ładnie odbębniłem. A po co myśleć o ludziach, nie? I mówię, z jednej strony piszemy piękne intencje, piękne przemowy. No co z tego? Dużo słów, mało treści, powiem tak. Teraz zobaczycie, po tym jak to nagranie ujrzy światło dzienne, Rybski persona non grata na S dwa. Piłkarsko będzie. <laughs> Jaja, co? A, nie takie rzeczy się przeżyło, są ważniejsze rzeczy niż, niż szacunek ludzi miernej reputacji.
I to było smutne właśnie. Smutne, że mamy święto, największe święto klubowe, jakie mamy, możemy sobie wymyślić. Największe. I na nim nie ma przedstawicieli, nie ma dzieci, nie ma młodzieży, nie ma nikogo z klubu, kurczę. Mimo wszystko piłka nożna jest największą sekcją Polonii. Najliczniejszą, która skupia najwięcej adeptów, zawodników, ich rodzic, rodziny, rodzice. To jest potencjał. Jak się go wykorzystuje? Odpowiedzcie sobie sami na to pytanie. Pomijam utrudnienia i koła pod, koło, kłody rzucane pod nogi uczestnikom wieczornych obchodów. Ten, który to wykombinował, ochrona, jakaś policja, na swoich kibiców. Nie wiem, kto to zrobił. Nie mogę powiedzieć, ale ta osoba doskonale wie. Mali ludzie. Miernej reputacji, powtarzam. Miernej reputacji. I wiecie co? W czasie jednej z rozmów po tym, nazwijmy to, ciężkim dniu, podczas jednej rozm- z rozmów naszła taka myśl. Może tak naprawdę powinniśmy, to jest może szalone, nierealne, ale może jako kibice, jako ten aktyw polonijny społeczny, może powinniśmy powołać do życia K S Polonia przez J pisane. Klub oparty właśnie na wartościach tych naszych pierwszych polonistów. Dla ludzi, którzy nie są politykami, którzy nie pozjadali wszystkich rozumów. Szalone? Jasne. Czemu nie? A niech oni się bawią we własnym sosie. Nie jest nas mało, jako powiedzmy tej społeczności. Nie jesteśmy Liverpoolem, Juventusem, Manchesterem czy innymi klubami. Jesteśmy małym klubem grającym w czwartej lidze, czyli na piątym poziomie rozgrywkowym. A się panoszymy, jakbyśmy byli królami świata. A na koniec mam pytanie takie. Adresatem są osoby odpowiedzialne za to wszystko. Jak projekt badawczy z U K W? Jak baza dla Polonii?
Coś wiadomo na ten temat? Czy cisza od tylu lat? Pozdrawiam. Śledźcie nas na Polonia dziewiętnaście dwadzieścia, nasze media społecznościowe albo w w w kropka p tysiąc dziewięćset dwadzieścia kropka p l. Tam dużo informacji bieżących, historycznych, felietonów, artykułów o każdej sekcji. Wszystko w jednym miejscu. Pozdrawiam, Łukasz Rybski.